Znajdę wszystkich członków szóstki z Yotei i przyniosę wam spokój. Przysięgam.
Relikwiarz odwagi w Ghost of Yotei. Po dotarciu do miejsca z relikwiarzem odwagi musisz rozwiązać nową zagadkę. Chłopiec był zagubiony i sam. Ze wszystkich stron jednak nadeszły wilki, by mu pomóc. Poszły popatrzeć na górę Yotei. Zagadka polega na ustawieniu czterech posążków, które skieruj w kierunku miejsca góry Yotei. Wszystkie cztery wilki muszą patrzeć na zachód, a więc w miejsce za tabliczką z inskrypcją. Wystarczy jako Atsu popatrzeć na zachód, aby dojrzeć górę Yotei. To tutaj musi patrzeć każdy wilk na posążku. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmów.
Kolejny dar.
Jeśli film Ci się spodobał, polub, skomentuj, czy wpadłeś na to sam, udostępnij, pomóżmy innym, subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych odcinków.
Będę o nią dobrze dbać.